Innego kumpla tam żona też opowiadała właśnie, że jej mąż też zrobił takie coś, tylko że obrócił się na nią, zrobił i na nią napluł
<laughs>
<laughs> O nie!
przez sen.
O nie!
To trzeba mieć pecha.
Olek, według mnie to ty jesteś jedną ulubionych postaci każdego. Na pewno z jedną
Zdecydowanie.
Może tak być.
nich. Bo ty jesteś spoko koleś, można ci ufać. A nie jak Daniel.
Mi, miło to słyszeć. Się przyczepili tego biednego Daniela?
Daniel to, Daniela to ja ostatnio wysłałem do Himalajów, dlatego on nie gra z nami. Podziękuj mi, Peter. Musiałem go tak szarpać, że ty sobie tego nie wyobrażasz, Peter. Jestem Danielem! Aha. To tyle drogi, a to tylko jakiś...
Dostał za dwie dychy.
O, zadanie.
Dobra, impuls przynajmniej można działa. Uuu.
Bez celownika to sobie mogę.
O, Say Horror projekt.
O, szesnaście dostał. Ja jestem na blisko, ja to tak...
Dostał jeden za pięć dych.
O, o.
Dostał za pięć dych.
Chłopaki. Ja chyba nie tego Minecrafta odpaliłem, tylko tego z horrorem.
Dostał za pięć dych.
Hmm.
Dostał za stówę.
White'a ma jeden.
Leży. Jeden.
Jest jeden z K B D.
Dostał za sto pięćdziesiąt.
Dobra.
Leży.
Lecę.
Ładnie.
Drugi.
Dobra, nie chce mi się tego... Nie.
Dead kolejny.
No chyba jeden powinien zostać.
Ostatni został.
Nie, kurde!
Tak, ostatni został.
Nie!
Dobra.
Zabiliście go, czy nie?
Nie, teraz ostatni. Okej.
Ja to tworzę sobie Minecrafta, nie z horrorem. Zapowiada się grubo.
Dobra. Oj, ktoś strzela z dołu.
A, ja się już nim zajmę. No ty, Danielu, olej. Kurczę, no.
No kurczę, nikogo nie zabiłem.
Dobra.
Jelly fruciku, dodaj mnie już tu. Jelly fruciku. Przepraszam, gdzie tutaj jest to? A.
Oj, oj, oj.
O, skąd dostałeś?
Stamtąd chyba z, na mieczu jest gdzieś.
Nad tobą jest.
E, tak, ale ten nie strzelał. E, tutaj też jest dwójka.
Jeden jest na dole. E, Tam, gdzie jest wejście do Olimpu.
Oj.
sto, sto pięćdziesiąt. White'a ma ten.
Dobra.
Dead tutaj.
O, tutaj też jeszcze mieliśmy. Oj, oj, oj. Został za pięćdziesiąt cztery.
E, dobić.
Aj!
Ja to świetnie.
Chwila, ej, ale wy byliście przy mnie, Antek z Filipem. Mhm. Antek z Filipem byli przy mnie i nagle zniknęli, jak zobaczyli, że się strzelam.
A może ktoś mi pomoże?
Ja strzelam do nich. Ja tu jednego zabiłem ogólnie, nie? Więc zostało trzech tylko.
O, ku.
Dobrze, ładnie. Dobrze.
Zginie za to, co zrobiłeś mojemu kochanemu youtuberowi.
I oni idą od prawej na górkę, więc ja już radzę nam rotować na górkę ci, co mogą.
No ja za sekundę też tam będę leciał, tylko wezmę sobie te nóżki.
O, tu za kamieniem jest jeden.
Nice.
Jeden
Leży tam.
dead.
Nowe takie stare
Dostał za trzy dychy.
Ostatni team został trzy osoby, więc oni muszą i tak iść do nas.
Dostał za trzy dychy.
Łatwo!
O, ma white dead.
Łatwo!
Nice.
No i wygramy z koronką! Ja zapomniałam wyłączyć live'a, więc to się kameruje.
Śliwka trzy dwa.
Aha, nie.
Mój ziomek się wywalił właśnie, którego byłem w Słupsku. <laughs> I no, nie podnoś mnie, mi się dobrze ogląda. <laughs>
<laughs> To było dwóch takich, Radek i Paweł.
No.
To a, momentami było ciężko, nie? Się nie irytować. Dobra.
No, jeszcze nic nie zabiliśmy, więc można.
A no w sumie, kurde. Tylko z tym bossem. Jeszcze. Dobra. Uuu. War Machine. Co tam u ciebie, jak tylko masz chwilkę poopowiadać?
Mentalnie idzie.
Jak coś, to ja mam problem z netem, więc mogę być. No nie! Tam gdzieś pojechał.
Ale uciekł na zero.
Tak.
Nie.
Krak leży.
Ładnie.
Eee, to ten, wcześniej gadaliśmy, że musisz mieć dwieście pingu, więc ja wszedłem w tę rolę, miałem dwieście pingu w tej bitwie. Oj, sorry.
Aha, chyba teraz ten War Machine wystrzeliwuje wszystkie rakiety naraz. No, dzięki, fajnie, że wpadłeś. E, musimy się zgadać, zdecydowanie, Kuba. Serio? To ja w sumie nie wiem, ja nic nie brałem, Igor, od dawna. Dobrze. Dobra. Taka ma. Tarczownik.
Okej. Obity tam dużo Igor.
Tu. Leży. Krak.
Dead.
Nice. Dostał za dwadzieścia trzy. Leży. Dostał za siedem dych.
Pada tam na dół. Tak, ten na balonach.
Tu.
On ma zero over.
Tu ma kraka. Leży. Nice. Nice, nice, nice.